Hello, hello, mam na imię Agnieszka i postanowiłam nagrać ostatni filmik. Poprzedni miał być ostatni, ale wczoraj y, mój syn zadał mi pewne pytanie. Y, I to pytanie zainicjowało we mnie pewien proces myślowy, którym pragnę się podzielić. Mianowicie zadał mi takie pytanie: dlaczego Żydzi odeszli od Boga? W jaki sposób Żydzi odeszli od Boga? Dlaczego tak twierdzę, że Żydzi odeszli od Boga? Yy, mianowicie między Żydami, czyli fa, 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 faryzeuszami uczonymi w piśmie i Panem Jezusem była ciągła przepychanka, prawda? Ciągła przepychanka. Yy, Pan Jezus mówił o Królestwie Niebieskim, prawda? Pan Jezus mówił o, o Bogu, prawda? A Żydzi widzieli to inaczej. Pan Jezus zarzucał Żydom, że zajęli się bardziej egzekwowaniem prawa niż doświadczaniem Boga. Było coś takiego w Piśmie Świętym, że faryzeusze zaczęli zarzucać Panu Jezusowi, że Jego uczniowie pracują w szabas. A Pan Jezus im odpowiedział: to szabas jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabasu. Prawda? I teraz idziemy dalej tym tokiem. Pan Jezus pragnął pokazać, czym jest Bóg. Jak szedł na ukrzyżowanie, powiedział, że chce dać świadectwo prawdzie. W Biblii jakie mamy imię Boga? Jeżeli zapytali się tam gdzieś, tam gdzieś, jakie imię ma Bóg? Bóg odpowiedział: jestem, który jestem. Jestem, który jestem. Jestem. Jam jest Pan Bóg Twój. Czyli Bogiem jest jam jest. Jestem. Przyjrzyjmy się temu głębiej. Pan Jezus dał nam odpowiedź, czym jest jestem, czym jest Bóg. Jam jest, albo jestem. Jestem drogą, prawdą i życiem. Jam jest droga, prawda i życie. I teraz rozbijmy to na droga, prawda i życie. Przyjrzyjmy się temu, czym jest droga. A więc mamy ciało. Mamy ciało. Mamy ciało, które widzimy, i mamy ciało czasowe, rozciągnięte w czasie.
Które, je, które jest sumą różnych stanów, które jest ciągłym procesem zmiany. Każdy ma swoją drogę, czyli każdy ma swój proces zmiany. Czyli jam jest droga, prawda? Jam jest droga, prawda. Teraz czym jest prawda? Prawdę wszyscy znamy. Wszyscy znamy prawdę. Wiemy, jak wszystko powinno wyglądać. On powinien być dobry. On powinien być zdrowy. On powinien być zadowolony. On powinien być trzeźwy. Wszystko wiemy, jak powinno wyglądać. Czyli prawdę wszyscy znamy. I teraz z innej strony to samo zagadnienie. Skoro Bóg jest prawdą, a istnieje w tym świecie również kłamstwo, to kłamstwo jest po prostu brakiem prawdy. Kłamstwo jest brakiem prawdy, czyli pustym miejscem, pustką, fałszywym stanem, balonem, pustką, balonem, z którego można po prostu spuścić powietrze. Co nie? Czyli jam jest droga, prawda i życie. Czym jest to życie teraz? W Biblii święty Paweł mówi: i tą miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie. Ożywieni miłością, czyli miłość ożywia. Bóg w nas, życie. Bóg nas ożywia i tą miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie. Pan Jezus zaś, zaś powiedział, co Pan Jezus powiedział? Zostawcie umarłym grzebanie umarłych. Dlaczego ci, co grzebali, przecież byli żywi, dlaczego byli umarli? Bo nie byli ożywieni miłością. Wy, skoro jesteście ożywieni tą miłością, chodźcie za mną. Prawda? I yy, jeżeli yy, i Bóg, i Pan Jezus swoim ukrzyżowaniem, swoją śmiercią na krzyżu pokazał, że Bóg zawsze zwycięża. Że Bóg, czyli życie, zwycięży nawet śmierć. Nawet pokonał śmierć. Pokazuje nam, że Bóg jako prawda zawsze zwycięża. Tylko musimy wystawić tego Boga do, do walki. Pan Jezus powiedział: poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. I jeszcze na koniec ostatnia sprawa. Jeżeli coś Jest widoczną, widocznym kłamstwem, fałszywym stanem, prawda? Czyli jest ktoś chory, ktoś biedny, ktoś jest nieszczęśliwy. To do tego y, stanu faktycznego, stanu tego, co jest, doprowadził go pewien proces, prawda? Czyli pewna droga, pewien zawiły nawet proces, bądźmy szczerzy. Więc, żeby wyjść z tego stanu, nie, nie stanie się to na naszych warunkach. Wyjście z tego stanu nie stanie się na naszych warunkach. My chcemy wyzdrowieć, ale ma to się stać na naszych warunkach. Mamy łyknąć tabletkę albo iść do uzdrowiciela i mamy być zdrowi. Nie. Wyjście z tego stanu nie, nie będzie na naszych warunkach. W Biblii jest napisane: i On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od zgubnego słowa. On sam. My musimy być tylko uczestnikami procesu, świadkami tego procesu. No i to tyle. Na razie. Cześć!
Dzień dobry.